Mechanizm, którego na pewno użyjesz. Sortownik to nie taka ciężka machina do wybudowania, a może wam się w wielu sytuacjach przydać. Kasyno, sortowanie w magazynie czy automatyczne sklepy. Dzięki temu prostemu schematowi będziecie mogli sięgać większych projektów. Do filmu przygotowałem dwa typy sortowników, które działaniem nie różnią się od siebie, jedynie zużyciem materiałów czy sytuacją, w których ich użyjecie. Pierwszy został zaprojektowany przeze mnie w taki sposób, aby nie używać przekaźnika. Posiada to swoje zalety i też wady, o których później wspomnę, a natomiast drugi jest powszechnie znany, można go używać nie tylko w maszynach do kasyna, ale też w sortowaniu magazynu. I tu wróćmy do tego, o czym wspominałem wcześniej. Pierwszej wersji nie można stawiać obok siebie, proszek redstone się wtedy ze sobą łączy, przez co sygnał nie może zgasić pochodni. Dlatego nie nadaje się jedynie do magazynów, lecz jeśli chcecie zachować estetykę, to ta wersja będzie idealna. Resztę widzicie na filmie, więc biorę się do budowania. I tym szybkim shortem jak poradnik Kamila Steinbacha kończymy ten film.